Cześć, z tej strony Tymek i zapraszam Was do kolejnych 5 zalet i 5 wad telefonu ZTE Blade A72s. Takim krótkim wstępem Wam powiem, czy w ogóle wiedzieliście, że ZTE wróciło do Polski. Jeżeli nie, no to teraz się dowiedzieliście i właśnie dzisiaj mam przyjemność przedstawić Wam zalety i wady aparatów w telefonie ZTE Blade A72s, czyli w telefonie za około 550 zł. Mało, prawda? Zacznijmy od pierwszej zalety, czyli od dobrej jakości zdjęć. ZTE Blade A72s zaskoczył mnie pod tym względem i nawet w takie pochmurne dni ta szczegółowość i jakość zdjęć jest naprawdę na bardzo dobrym poziomie i naprawdę byłem to zaskoczony, ponieważ właśnie tak jak wspomniałem na początku, ten telefon kosztuje tylko 550 zł. Więc no naprawdę dla mnie to jest takie szokujące, że możemy zrobić tym telefonem nawet ciekawe pejzaże. Drugą zaletą, jaką <laughs> zauważyłem w tym telefonie, to nawet dobre zdjęcia makro. Mimo że mamy tu dedykowany aparat makro o 2 megapikselach, to te zdjęcia nie są dobre, ale z reguły tymi aparatami nie robi się tych zdjęć, więc robi się zdjęcia głównym aparatem, gdzie te zdjęcia są już znacznie lepsze i warto właśnie tym głównym aparatem robić te zdjęcia, ponieważ głębia ostrości będzie o wiele ładniejsza, jakość będzie w ogóle znacznie lepsza, no i oczywiście kolory również będą lepsze. Trzecią zaletą, jaką zauważyłem w tym telefonie i co bardzo mnie zaskoczyło, szczególnie przy zdjęciach w pomieszczeniu, to jest oczywiście balans bieli, który jest tutaj poprawny i ten balans bieli zasługuje na pochwałę właśnie w tym telefonie, ponieważ szczególnie w trudniejszych warunkach oświetleniowych, szczególnie czyli można powiedzieć, że to są zdjęcia w warunkach ze sztucznym światłem, bo przy naturalnym to te zdjęcia z reguły są poprawne, ale właśnie przy tym sztucznym świetle ten balans bieli radzi sobie naprawdę bardzo dobrze i no ciężko tutaj się do czegoś przyczepić. Szczególnie, że to jest telefon naprawdę bardzo tani, a nawet droższe telefony nie radzą sobie z właśnie balansem bieli, a ten tani telefon sobie poradził. Czwartą zaletą to są oczywiście dosyć dobre zdjęcia z przedniej kamerki. Pomimo tego, że mamy tutaj aparat o 5 megapikselach i może to się wydawać dosyć skromnie, ale w praktyce te zdjęcia są naprawdę przyzwoite i zwłaszcza w tych lepszych warunkach oświetleniowych. I można powiedzieć, że idąc na spacer możemy sobie zrobić naprawdę bardzo ładne zdjęcie z rodziną czy ze znajomymi.
I tak jak wspomniałem na samym początku, ostatnią tak naprawdę zaletą tutaj to jest nawet ładne zdjęcia pejzażowe. I te zdjęcia pejzażowe wypadają naprawdę zaskakująco dobrze. Nawet podczas tej słonecznej pogody telefon potrafi uchwycić detale i kolory, chociaż z tymi kolorami bywa różnie. Przechodząc właśnie do wad, i tutaj muszę powiedzieć niestety o tym, że czasami te kolory są za mocne. Niestety czasami ten tryb AI, który jest w tym telefonie, przesadza trochę z tym nasyceniem kolorów, co wpływa niestety na naturalność tych zdjęć i te zdjęcia nie zawsze wyglądają tak bardzo ładnie, wyglądają tak, jakby wyszły prosto z edytora jakiegoś, a nie z naszego aparatu w telefonie. Drugą wadą, jaką zauważyłem w tym telefonie, to niestety brak czasami tych kolorów. I zdarzają się sytuacje, gdzie ta kolorystyka jest zbyt stonowana, zbyt skromna, co niestety może rozczarować zwolenników bardzo intensywnych barw. Niestety ten telefon przechodzi z takiej skrajności w skrajność, że tutaj teraz te kolory są bardzo mocne, tutaj teraz te kolory w ogóle ich prawie nie ma. Zdarzają się właśnie zdjęcia, że te kolory są naprawdę bardzo ładne i bardzo dobrze odwzorowane, ale no trzeba czasami mocniej się do tego przyłożyć, żeby właśnie te zdjęcia wyglądały tak, jakbyśmy tego chcieli. No i przechodząc do kolejnej wady, to niestety ciemne zdjęcia w nocy, no ale kto by się tego spodziewał, tak? Tutaj te zdjęcia nocne nie są mocną stroną Blade A72s i zarówno w trybie automatycznym, jak i nocnym, bo mamy tutaj też ten tryb nocny, to trudno uzyskać jasne i szczegółowe zdjęcia w tych właśnie warunkach oświetleniowych, no i niestety po zmroku tym telefonie no nie zrobimy zdjęć, choćbyśmy nie wiadomo jak to zrobili, nawet używając tego trybu nocnego, no nie zrobimy. Przedostatnią wadą, jaką mogłem zauważyć w tym telefonie, to niestety słaby aparat makro, czyli ten dedykowany aparat makro, który ma niestety tylko 2 megapiksele. No i przez to, że mamy tu tą też sztuczną inteligencję, te kolory raz są dobre, raz są źle odwzorowane i na tym ZTE musi jeszcze popracować w tych swoich nowych modelach i mam nadzieję, że przy tych nowych modelach ta sztuczna inteligencja będzie znacznie lepiej działać niż no właśnie w tych modelach, chociaż są czasami modele, które to dobrze działa. I ostatnią wadą, czyli w sumie taką można powiedzieć najmocniejszą, co się wiąże też z tymi kolorami, to są momentami prześwietlone zdjęcia i w niektórych sytuacjach te zdjęcia mogą być prześwietlone, co wpływa na ich ogólną jakość i szczegółowość, mimo że te zdjęcia czasami dobrze wypadają i te zdjęcia są dosyć ładne, to To jest tak naprawdę tutaj bardzo duża loteria, czy w tym telefonie udadzą się te zdjęcia, czy nie. I podsumowując, ZTE Blade A72s to taki, no to naprawdę budżetowy telefon, który potrafi zaskoczyć, ale to tak w bardzo małym stopniu. Choć ma pewne wady, a nawet można powiedzieć bardzo duże te wady, to w tej cenie, czyli 550 zł, no około, to oferuje naprawdę przyzwoitą jakość zdjęć, jeżeli się udadzą. I ten telefon w ogóle też dobrze działał, więc nawet jeżeli nie robicie zdjęć dosyć dużo i nie zwracacie uwagi na te zdjęcia, to Blade A72s może być godnym wyborem i mam nadzieję, że kolejne modele ZTE pokażą, co stać tego producenta przy tak naprawdę fotografii mobilnej. I jeżeli macie jakieś przemyślenie dotyczące tego telefonu, to oczywiście zapraszam Was do zostawienia komentarzy. Całą recenzję znajdziecie oczywiście na blogu aparatu w tym telefonie i co tu dużo mówić. Do następnego, cześć!